Cześć, ja mam na imię Przemek, jestem doradcą klienta w firmie Sob-Drew. A dzisiaj jesteśmy ponownie w Bargłówce, w domu, w którym byliśmy już wcześniej. Jest to dom, który kompleksowo był wyremontowany. Parę miesięcy temu mogliście zobaczyć schody zaraz po remoncie. Dzisiaj jesteśmy już w momencie, kiedy dom jest na gotowo i będziemy mogli Wam pokazać schody w ich pełnej okazałości. Mamy tutaj schody o konstrukcji policzkowej. Od ściany zastosowany został policzek pełny, który zabezpiecza ścianę podczas mycia. Na zewnątrz mamy policzki zębate, które optycznie powiększają nam schody i nadają jej większej lekkości. Balustrada to balustrada klasyczna z pochwytem i słupkami drewnianymi o wymiarach pięć na siedem centymetrów. Wypełnienie stanowią tutaj tralki stalowe malowane proszkowo, w tym wypadku w kolorze czarnym. Te tralki mogą być pomalowane na dowolny kolor z palety R A L. Na piętrze mamy tutaj wariację na temat naszej balustrady. Mieliśmy do zamknięcia strop od boku. Klienci zdecydowali się na balustradę w formie tak zwanej harfy. Są to te same pręty, które mamy w balustradzie na schodach. U góry wykończone listwą w kolorze schodów. Całość dopełnia jednego spójnego wizerunku i daje poczucie większego bezpieczeństwa. W tym wypadku mamy tutaj połączenie schodów z podłogą pływającą w postaci paneli laminowanych. Panele są wsunięte około dwa do trzech centymetrów pod naszą listwę, co sprawia, że nie, nie trzeba stosować żadnej pośredniej listwy wykończeniowej, a panele nie wypłyną nam spod, spod wykończenia. Za oświetlenie w tej realizacji odpowiadają listwy L E D owe umieszczone w kapinosach. W przypadku schodów wykonywanych u nas w Sob-Drew nie musisz martwić się o to, jak wyglądają one od strony wewnętrznej. Każdy komplet schodów samonośnych jest wykańczany w taki sposób, że może być on eksponowany, nie wymaga to dodatkowych zabudów. Na każdy komplet schodów u nas w Sob-Drew otrzymasz pięć lat gwarancji. Gwarancja jest pisemna i dotyczy nawet takich elementów jak skrzypienie schodów. Największym wyzwaniem w tej realizacji był niewielki wymiar klatki schodowej, dlatego zastosowaliśmy tutaj schody zabiegowe. Chciałbym tutaj obalić mit o tym, że schody zabiegowe są niewygodne. Wszystko zależy od tego, jak zostaną one zaprojektowane. Kiedy my projektujemy schody u nas w firmie, staramy się, aby środek stopnia zabiegowego był na tak, takiej samej głębokości jak stopnie proste, co sprawia, że kiedy wchodzimy po schodach, Idziemy pewnie ich środkiem, nie musimy iść przy ścianie, aby, aby stopa się zmieściła na schodach. To, co najczęściej Was interesuje, to cena takich schodów. W tym wypadku, przy tym projekcie, przy tej realizacji, koszt to około trzydziestu pięciu tysięcy złotych. A jeżeli Ty chciałbyś mieć takie schody w swoim domu, w opisie do tego filmu znajdziesz link do formularza kontaktowego. Zapraszamy.